Teraz poproszę Weronikę Rzepnikowską. Gdzie jest Weronika? Idzie do nas Weronika. Byłam przy sesji Weroniki. Bawiliśmy się wszyscy dobrze podczas przymiarek kapeluszy i zabaw różnego rodzaju. Najpierw dla Weroniki.
Dobrze.
Widziałam, że zabawa była fajna. Trzymaj, to jest dla Ciebie. Tu jest jeszcze więcej zdjęć i te brudzące na zielono czy też niebiesko lizak. Też byłam obecna na sesji Natalki i wiem, jak Natalka się świetnie bawiła przed obiektywem. Natalko, to jest jedno z Twoich zdjęć. Ale oddamy mamie, ty byś wolała pewnie misia, prawda? Dla Ciebie jest misiu szatek. Bardzo sympatyczny miś. Najpierw damy Klaudii misia, bo widzę, że Klaudia coś tutaj nam płacze. Dlaczego Klaudia płacze? O, masz misia. Przytul misia uszatka. Zobacz jakiś, o. Właśnie takiego misia trzeba przytulić. Tu jest jedno ze zdjęć. Miś dla ciebie. Oklaski właśnie, jak mamy takie grupy wsparcia, to niech akcentują swoją obecność. Dla pani duże zdjęcie. Zuzi. Inne zdjęcia do domowego albumu. Zuziu, podoba Ci się Twoje zdjęcie? A powiedz mi, fajnie było na sesji zdjęciowej? Super. Zuzia nie jest bardzo rozmowna, ale dziękujemy, że z nami chwilę porozmawiała. Natalia Suchowiecka. Fajna, że dzieci występowały w rekwizytach teatralnych, takich, które się pojawiają na scenie, więc to jest jakiś boa, który nosi w jakiejś sztuce jedna z aktorek. Proszę. Dla Ciebie miś uszatek. Bardzo sympatyczny miś. To było problemem. Mama kiwa głową, więc chyba to w domu też tak jest, a nie tylko na scenie. Maja Gabor. To jest jedno ze zdjęć Mai na różowo. Maju, to dla Ciebie. Dla mamy takie większe zdjęcie. Dla Ciebie również miś uszatek. A dla Ciebie zabawkę z niespodzianką. Nie będziemy nawet zgadywać, co jest w środku. Duże zdjęcie do zawieszenia. Super, musimy chyba przyspieszyć, bo nam modelki uciekają ze sceny. Numer 1, Marcelina Nowakowska. Powiem tak, na scenie w teatrze Marcelina była niesamowita. Po prostu mogłaby godzinami pozować do zdjęć, był tylko jeden problem. Mianowicie nasza fotograf musiałaby z nią cały czas grać w piłkę. To jest jeden z efektów pracy na scenie.
To jest uszatek dla naszej małej Miss. Taki piękny diadem. Mamę poprosimy, żeby może tutaj go nam założyła, tak żeby nie spadł. Super. I teraz nagroda, to chyba poprosimy mamę, żeby podtrzymała, bo to jest cenna nagroda i wrażliwa na upadek, czyli netbook, który jest różowy. Zadbaliśmy o to, żeby wszystko było w takich dziewczęcych kolorach. Tu w Głosie Koszalińskim wszystko na nich czeka.
Szanowni Państwo, podejdźcie tak trzy kroki do przodu, żeby wszystkich było widać, żeby można było sfotografować. Stańcie sobie w rządku. Będą ładniejsze zdjęcia całej grupy, małej Miss i pozostałych nagrodzonych dziewczynek. A publiczność jeszcze raz poproszę o oklaski dla wszystkich. Wielkie brawa. I dziękujemy wszystkim nagrodzonym.
Ale zwała, tego nie widziałam. Zrobię wczoraj. Nie śmiej się.